Siema.
Siema, siema. Witam.
Jakaś analogia tylko, nie? Że jakby w prawdopodobieństwie uwagę wartości do...
Tak jest.
Tu dodam window capture zoom. Ok. Zoom Extras. O, mamy. Mikołaj? Mikołaj jesteś? I co, mówicie coś, czy nie? Słychać mnie? Słychać mnie? A nie, to stąd chyba się odbywa. A teraz? Powiedz.
Normalnie. Tak.
No cały czas.
Dobra.
Tak. A to słyszy nas?
Tak, słychać. Tu mamy ograniczenie czasowe 40 minut.
Bo ja słyszę wszystkich.
Ciebie słychać.
Ja pierdolę, zasrany Nasdaq.
Cześć.
Siema.
Siema.
Siema, siema. Witam.
Bo
Ale będzie Saigon, witam.
jest...
Słychać mnie może?
Tak.
Słychać, słychać. Tak, dobra, dzięki.
Ktoś z kibla gada.
Ten ptaszek ćwierka spadki na Nasdaqu.
O, całkiem możliwe.
Cały czas jest przegłos.
Ci, co nie mają słuchawek, to niech się pomutują, bo się
O, wymutowałem wszystkich.
O, nice.
I kto gada się odmutowuje, zaraz dam jakichś adminów, a może jakieś konto <laughs> kupimy i będzie jazda. Ej, to ja nie wiem, czy ja to wytrzymam, jak będziecie mi cisnąć głosem. To... <laughs>
Na spokojnie.
Ktoś tam miał wyjaśnić ten, z tą kostką. Nie wiem, czy jest ziomek. Znaczy, boję się wideo.
Jest ograniczenie czasowe 40 minut.
No i też chyba jest limit osób.
<laughs> Lucky.
Boję się wideo, bo tu jakieś parówy by wbiły. Jurek by pokazał swoją pałę, albo...
Albo zdjęcia Tradera 21.
Ja już czekam na ten moment.
Gdzie jest ten kolega, który miał wyjaśnić nam tą kostkę? O, to by było, to mnie ciekawi. Jest kolega od monety? No właśnie, o, The New Max.
Tak, no to ja jestem.
O, dawaj, właśnie z miłą chęcią z tobą podyskutuję na ten temat.
Chcecie, żebym powiedzieć.
Czyli podyskutuję, nie chodzi o to, że się nie zgadzam, jak się w czymś mylę, to mnie popraw, nie?
Nie, no nie chcę tam zarzucać jakichś pomyłek. Tylko generalnie koncepcja, tak? Jeżeli mamy monetę,
Raz, raz.
to obserwujemy w tej monecie jej stan. Nie obserwujemy samej monety, jak ona wygląda, prawda?
Tak.
Także na rynku obserwujemy cenę. To nas interesuje. Czyli stan
Ale
Tego kolegę już słychać.
monety jest tak naprawdę na rynku ceną.
poczekaj, wyciszę wszystkich i ciebie wpuszczę.
Moneta jest rynkiem. No. Halo? To co?
O, jesteś sam podłączony, więc możemy pogadać, nie? Na ten temat.
No dobra, bo ja tutaj w sumie to nie jestem za bardzo gramotny, pierwszy raz to robię.
Czekaj, idę po jakąś monetę.
Nie, no to nie będzie.
Znaczy, ja mówię o tym, że jakby tylko krótko, tak, o czym będziemy gadać. Że oczywiście to jest jakaś analogia tylko, nie? Że jakby w prawdopodobieństwie, jeśli znamy początkowy układ tej monety, czyli moment pędu, prędkość, nie wiem, siła rzutu, to jesteśmy w stanie przewidzieć, jak ona wypadnie.
Tak jest.
Im więcej wiadomości na temat wartości początkowych układu i otoczenia oczywiście, tym większe prawdopodobieństwo, że przewidzimy, na jaką stronę wypadnie. Nie? I to jest, myślę, że niepodważalne. O czym mówiłem, że wynik tego rzutu, czyli reszka, orzeł, zawiera w sobie informację wynikową tego układu, ale nie zawiera informacji początkowych układu. Nie? Tak samo może być na rynku. I o to w sumie chodziło, nie?
No w porządku. Tak, ale tu jest taka uwaga. Ten stan monety po rzucie, przed rzutem, to jest de facto stan rynku, czyli ta aktualna cena. I teraz jeżeli my znamy wszelkie parametry tej monety, typu tam, jak rzucamy, czy uderzamy pięścią w stół, nie, tam jakąś wzbudzamy tę monetę do ruchu, potrafimy określić te parametry początkowe, potrafimy wobec tego w jakiś sposób wyliczyć ostateczny stan tej monety. Tak? Oczywiście to jest bardzo trudne, <clears throat> no ale jeżeli podejdziemy do tego momentu w sposób statystyczny, czyli będziemy badać, no powiedzmy, nieskończoną ilość takich rzutów czy uderzeń i tak dalej, no to jesteśmy w stanie przewidzieć, jaki będzie ostatecznie stan tej monety pod kątem statystycznym. Tak? Moneta jest tutaj dosyć prosty.
W jaki sposób? Ale czy jestem w stanie przewidzieć na tej podstawie, nie wiem, 10. rzut, 20. rzut?
Nie, no w sposób statystyczny, czyli prawdopodobieństwo wypadnięcia takiego stanu jest takie a takie.
Ale prawdopodobieństwo wystąpienia w kolejnym rzucie, zgodnie z teorią prawdopodobieństwa, jest takie samo, 50 na 50.
No nie, jeszcze masz kant.
Nie?
Także tak naprawdę mamy trzy stany tej monety. Ten rynek, który reprezentuje moneta, który chcemy badać tam tym pędem, w różny sposób, nie? Jak on tam się zachowa, no to mamy trzy stany wynikowe tej monety. Mamy trzy różne ceny dla tego rynku. I możemy określić w sposób statystyczny, badając ilość tych rzutów, czy ilość tych wzbudzeń tej monety, tego stanu, tego rynku, No możemy wyliczyć, że ona wyznaczy, że będzie ostatecznie w takim a takim stanie jednym z tych trzech, z takim a takim prawdopodobieństwem.
No to sprawdźmy to teraz. Możemy rzucać tą monetą.
No to nie jest do sprawdzenia w tym momencie, mi o co innego chodzi.
Dlaczego? No właśnie o to chodzi. Jeśli mówisz, że na podstawie tych samych wyników tego rzutu jesteś w stanie przewidzieć kolejne, to możemy teraz to sprawdzić, przeprowadzić eksperyment.
No nie, jeszcze jest jedna rzecz, którego nie uwzględniamy w tej chwili jeszcze nie uwzględniliśmy.
Okej.
Nigdy to nie padło. Tu ma znaczenie jeszcze czas. Jeżeli zostawisz to, znaczy w kontekście rynkowym, to ma znaczenie jeszcze czas. Zauważmy, że na rynku nie mamy trzech stanów rynku, czyli trzech cen, tylko mamy dosyć takie duże kontinuum tych cen. To jest duża ilość, duży zbiór. I ten zbiór niesie już inną informację, może nieść pewną. Podobnie dla monety. Jeżeli będziemy obserwować, że przez większą część czasu i w większości przypadków tego rzutu nam ta moneta będzie leżeć na orle czy na reszce, czyli orłem do góry czy reszką do góry, to my możemy tak naprawdę spodziewać się, że w danym rzucie wypadnie nam jeden z tych dwóch stanów. To jest kluczowa sprawa.
Tak, tylko ja użyłem tego porównania monety tylko i wyłącznie do brania pod uwagę wartości wejściowej układu do wartości wyjściowej, czyli wyniku rzutu monetą, nie? A rynek, no oczywiście się trochę różni od tego przykładu, tylko mówię o tu samym prawdopodobieństwie, jeśli rozpatrujemy prawdopodobieństwo.
No oczywiście.
I teraz dlaczego to porównanie jest ważne? Bo jeśli rozpatrujemy samą analizę techniczną, czyli wynikowe, to te porównania są między sobą podobne, nie? Poza tym, że moneta ma nieograniczoną liczbę stanów, jakby...
Początkowe, tam, czy tam tej dynamiki, tej dynamiki.
Tak, czyli myślę, że rynek też, ale nie, chodzi mi o to, że liczba rzutów pod rząd w nieskończonym kontinuum czasowym może być no, bardzo duża, bo w przypadku prawdopodobieństwa liczymy, że w nieskończonym czasie i w nieskończonej ilości rzutów ta statystyka dąży do 50-50, nie? Plus jakiś tam minimalny procent to tam ten kant, tak?
Plus kasino.